Słuchajcie, tej... Aha, dobra. Włączy mi się zielony ekran. Dobra, tej na... Ej, no co jest, no? Nie wiem. Dobra, włączy mi się zielony ekran znowu. No już się nie powinien włączać, jak się włączy. Dobra, tej na pewno daję 10 na 10, bo jest, słuchajcie, cudowna. Dobra, teraz sobie przymierzymy tą piżamę. Dobra, góra już jest. To zobaczymy sobie teraz, jak wygląda z tym dołem. Bo w ogóle sam materiał jest mega fajny. Taki cieniutki. <laughs> Mega ładna. Według mnie warta 64 ziko. Mega ładna. I oczywiście